Tak więc już tym razem przyspieszamy, ponieważ tak na dobrą sprawę tutaj mając te trzy królestwa, jestem w stanie naprawdę dużo tego wojska wyprodukować, tylko tutaj jest kwestia jeszcze dodania powiedzmy kilku jednostek. Tak na szybko, prawda, aby było. Nie wiem, czy tutaj mogę coś jeszcze zupgrade'ować, chyba już nie. Tu jest wszystko na 10. poziomie z tych rzeczy, które najbardziej nas interesują. Tu koszary są ulepszane, zbrojowni nie ulepszę. Tutaj brakuje złota. No tutaj jest najgorzej właściwie. Ale to też przez to, że ciągle tutaj złota brakuje, prawda? No i te podatki można było faktycznie tutaj troszeczkę podkręcić, ale wszędzie jest nadmiar kamienia, więc nic tylko korzystać, prawda? A jednak gdzieś coś jest budowane, tylko nie wiem gdzie. Ok, jeszcze przy okazji sobie przyspieszyłem, bo gra była ponownie wczytana. Nie wiem, co tutaj było budowane. Niestety gra nie wyświetla, więc trudno. Gdzieś się zakończył jeszcze trening mieczników. Aha, tutaj. Dobrze. Teraz pytanie, czy nie robi czegoś takiego, że tutaj bym spróbował po prostu wszystkich ewentualnie przekierować do tej głównej wioski, no królestwa zwał jak zwał, prawda? I ewentualnie tutaj spróbować stworzyć taką gigantyczną, wielką formację, prawda? No to nie tutaj. Tak, tylko do tej wielkiej formacji to bym musiał niestety to jeszcze, że tak powiem, wszystko wyklikać. Bo niestety już tak jak tłumaczyłem wcześniej, niestety z poziomu tego formularza tekstowego tego nie wypełnię, bo tylko działa do 3 cyfr, tak? Ewentualnie jeszcze można by było notację wykładniczą wpisać, bo na przykład przy treningu to działa, ale tutaj nie chcę kombinować, bo nie chciałbym zgliczować przypadkiem tego save'a.
Dobrze, działa wszystko. Od razu jeszcze zobaczę, jak tutaj z podatkami to wygląda. Może troszeczkę tutaj dociśniemy. Gdzieś się zakończył trening. Aha, tutaj. Tylko teraz też jest ryzyko, bo tak na dobrą sprawę, jeżeli ja tutaj będę się przemieszczał tymi gigantycznymi, po prostu tą gigantyczną kolumną, no to gdzieś po drodze mogę zostać po prostu przeatakowany, prawda? Więc nie wiem, czy chciałbym się w to bawić, aby zostawiać gdzieś tam te, powiedzmy, te królestwa, które no znowu by miały przenoszone te wszystkie wojska, bym musiał to jednak gdzieś tam jakoś, powiedzmy, sensownie rozdzielić. Zobaczymy też ewentualnie, ile będzie tak naprawdę. Nie mam autoklikera teraz niestety pod ręką, bo już jestem na tym nowym komputerze. W każdym razie bym musiał zobaczyć, ile tak naprawdę będę mógł zostawić jeszcze tego wojska, ale to wpierw muszę po kilku takich, powiedzmy, starciach zobaczyć, tak, czy mogę chociaż tam po 200-300 zostawić ewentualnie, no ale to też z kolei spowolni progres, tak? No ale z drugiej strony zwiększę ogólną produkcję, no bo kolejne takie królestwa, no to będzie też odblokowanie kolejnych tych wszystkich budynków, tak, które tak naprawdę potrzebuję teraz i równolegle będę to wszystko rozbudowywał. No nic, spróbujemy tutaj zaatakować. Aha, w ten sposób to wygląda. No to myślę, że nie ma problemu. To chyba tutaj te dwa NPC-ty na tyle mocno wojowały, że powybijali sobie te jednostki. Też dlatego właśnie nie chciałbym dopuścić do sytuacji, gdzie zostanie jeden, tak, no bo jeden będzie mógł się cały czas zbroić na mnie, a w momencie, kiedy oni między sobą walczą, no to ciągle te jednostki są pokonywane, tak? W ramach jakiejś pewnie symulacji, no bo to raczej nie przebiega, nie może przebiegać tak jak tutaj, w ramach takiego pełnego pola bitewnego, ale raczej jest to jakoś tam symulowane, gdzieś tam te jednostki pewnie znikają, prawda? Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc tutaj może troszeczkę przeholowałem, bo mając tak dużą dysproporcję przy tej jednej kolumnie w całej formacji, no to tak naprawdę nie będzie tutaj większego problemu, tak żeby pokonać Kogokolwiek, myślę. O ile faktycznie te kolejne kolumny będą właśnie takiego rzędu wielkości, tak? Tam jak tutaj, tak? Takiej wielkości jak tam powiedzmy kilkadziesiąt, może do 150 jednostek per kolumna maksymalnie, prawda? Zobaczymy. Tylko teraz jest z kolei problem. Aha, zbrojownia i wszystko jest niestety w opłakanym stanie. No i teraz w momencie, gdybym zaatakował z poziomu tej wioski, no to byłoby ciężko raczej. Ponieważ tutaj zbrojownia jest nierozbudowana, więc to znowu rodzi kolejne problemy, prawda? Muszę też tutaj szybko przejść i zobaczyć, czy ja tutaj faktycznie w ogóle jakiekolwiek wojsko rozbudowuję, bo teraz tutaj z kolei nie mam prawie, że jednostek, muszę je na bieżąco dostarczyć. I formację mam pełną, tak? No, tak naprawdę tutaj nie ma sensu za bardzo zwiększać nawet tych wojsk, bo po prostu jest to bardzo niewydajna produkcja, no ale chociaż trochę, prawda? I tak naprawdę Morgont tutaj już no traci na znaczeniu na rzecz Turkota, Turtoka właściwie, więc spróbujemy Turtoka tutaj przeatakować, zobaczymy, jak to będzie, prawda, wyglądać. Oj, tutaj już widać, że to jest potężniejszy przeciwnik, ale spokojnie, nie ma tragedii. Przy czym trzeba też pamiętać, że tutaj z tak dość słabym uzbrojeniem może być różnie. Mogłem też te wojska ewentualnie przerzucić. No tylko też jest kwestia tego, że znowu bym musiał wyklikiwać te kilkaset razy te pojedyncze jednostki, to jeszcze bez autoklikera na ten moment, no to by było bez sensu. Bo akurat tutaj tej serii powiedzmy, że mogę sobie pozwolić na jakąś małą automatyzację. No ale jednak tego nie robię, bo nie przygotowałem tego autoklikera.
561 końcówka. Zobaczymy, ile jednostek stracę w tym starciu. Tak, no tutaj tracę te jednostki zdecydowanie szybciej. I przez to, że są one chyba słabsze, no bo raczej przyjmują parametry z królestwa, z którego są wysyłane, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc możliwe, że uda się to tutaj sfinalizować. Ja nie wiem, jak to będzie podzielone na odcinki, bo akurat ten pierwszy long play, który nagrałem ponadgodzinny, no to będę raczej dzielił na dwa albo trzy odcinki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przypadku tutaj tej drugiej nagrywki. No cóż, no dobrze, tylko że tutaj też mogą być dość szybko, prawda, zaatakowane. Więc też muszę wziąć na uwagę tak, to, że właśnie mogę jeszcze gdzieś być w innym miejscu zaatakowany, na przykład tutaj. Aha, też Turtok zaatakował. No dobrze, trudno. Zmierzmy się z nim zatem. Będzie miał jeszcze mniej jednostek przy kolejnych atakach z kolei wyprowadzonych za chwilę z mojej strony. Tutaj ilość jednostek sugeruje, że raczej jest taki wynik nieoczywisty. No oczywiście z moją przewagą, ale jednak warto pamiętać, że ta zbrojownia tutaj będzie bardzo dużo dawać. No i plus to, że jest kolumna zbita. Wolę tak od góry zaatakować, żeby tutaj jak najdłużej się tylko pojedynczo z tą kolumną bić, zanim ta tutaj podejdzie, prawda? Ta już zostanie zbita, zanim ta zdąży podejść. No może nie do końca.
Trzeba szybko jak najwięcej wojska rozbudować we wszystkich możliwych królestwach. Żeby mieć też w razie czego backup po prostu na tyłach, tak? Jeżeli zostałbym gdzieś zaatakowany, a ta formacja się przesunie, to co już zresztą tutaj wielokrotnie, prawda, podkreślałem. No trudno, dość długo to będzie trwać, ale no niestety. Takie uroki kiepsko rozbudowanych koszar. Czy ja tutaj miałem to wojsko? Tak. No, Turtok tutaj już chyba przegrywa pomału. Nie tylko ze mną.
Morgont też widzę, że tutaj sobie radzi dość kiepsko już. Chyba największy atak to był, czy też obrona, gdzie tutaj na jedną kolumnę było około 140 jednostek chyba. Nie pamiętam, który z nich to był, ale no tutaj widzę, że już się wypłukują z jednostek. Nie są w stanie tak szybko nadrabiać. No tutaj autor nie zadbał o to, żeby faktycznie rozwijali jakoś tutaj te kwestie związane chociażby na przykład z handlem, tak wymianą kamienia na monety, chociażby tak, co znacznie przyspiesza ogólną ekonomię. No, ale cóż, to zostało, że tak powiem, do dyspozycji gracza, aby szybciej po prostu rozgromić te NPC-ty. Wielkie zwycięstwo. No proszę zobaczyć, ile kamienia. Niebywałe. <laughs> A zobaczymy tutaj, jak wygląda ogólnie ekonomia. Aha, chociaż mogę też tutaj spojrzeć. No tak, no to wszystko się zgadza. Tak naprawdę przez bardzo długi czas te zasoby nie były w pełni wykorzystywane. Gdzieś się zakończył trening mieczników. Nie wiem dokładnie gdzie.
No tutaj mamy dość ciekawą walkę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Z łucznikami jeszcze, proszę bardzo. Więc tutaj no, jest faktycznie kwestia tego, że jeżeli za szybko ich nie przejmę, no to zaczną rozwijać też prawdopodobnie bardziej zaawansowane jednostki, więc to może też być dla mnie, prawda, problem. No tutaj ilościowo to wygląda już troszeczkę, że tak powiem, niebezpiecznie. Tutaj już ta przewaga nie jest aż tak duża. Do tego oczywiście łucznicy, którzy też zdecydowanie utrudniają wszystko.
Tutaj nie mam żadnego wojska, więc zostałem od razu przejęty. <laughs> Nie wiem, gdzie to miało miejsce. Mhm. Aha, w tym miejscu. No dobrze. Trzeba będzie porozdzielać jednak nieco to wojsko i tutaj troszeczkę się skupić bardziej na zabezpieczeniu, prawda, tych pozycji, które już tutaj, że tak powiem, mam w posiadaniu, bo jednak jest to wyraźny problem. Tutaj kwestia faktycznie odbicia to jest akurat czysta formalność, no ale jednak samo to, prawda, że tutaj doszło do takiego przejęcia.
No to zrobimy od razu szybką odbitkę, prawda? Możliwe, że spróbuję tutaj tak po prostu agresywnie tym wojskiem wjechać po prostu we wszystkie, znaczy czy tam prawie wszystkie królestwa, przynajmniej większość, i później ewentualnie pomału odbijać, prawda?